Bananowy Doktor wita Was cieplutko w szóstym już odcinku Czytania na spontanie. Niesamowite, jak ten czas leci i jak ta saga leci, moi drodzy. Już będziemy teraz czytać rozdziały 35 i 36, czyli zostało nam ich całkiem niedużo do końca tej sagi, bo trzeba wam wiedzieć, że ona się kończy bodaj na rozdziale 52. No ale te wstępy, powiem wam, pewnie są jeszcze bardziej męczące dla was niż dla mnie. Jednak staram się nawiązać z wami jakiś kontakt, wiecie, to jest taka moja spontaniczna forma. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Co mogę powiedzieć? To jest drugi i jak na najbliższy czas ostatni film, który nagrywam korzystając z mikrofonu Erazee'ego. Zapewne będziecie już do tego przyzwyczajeni po poprzednim, ale tak tylko przypominam. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego czytania na spontanie, to oczywiście odsyłam. Jest to pozycja absolutnie obowiązkowa, ponieważ wiecie, zaczęło się to, co przeciętny fan Dragon Balla lubi najbardziej, czyli walki. No teraz już nie macie wymówki, że nie lubicie głupiej komedii czy czegoś tam. Komedia oczywiście jest z najwyższej półki, ale opinie fanów są różne. Powiedzmy tak, że zbyt dużą większość wśród nas mają zetkowcy i superkowcy, a fani oryginalnego Dragon Balla to takie swego rodzaju podziemie niepodległościowe, do którego bardzo chciałbym się zaliczyć. Po to też właśnie czytanie na spontanie, abym mógł wam pokazać garść moich przemyśleń na temat tych wczesnych dziejów świata Smoczych Kul. No to co? Zaczynajmy. Rozdział 35 zaczyna się euforyczną radością Goku i Kuririna po przejściu przez kwalifikacje. Tutaj pragnę zauważyć drobny detal, mianowicie Goku podchodzi do obcego mężczyzny i zwraca się do niego per wujku. Jest to bardzo swojskie, powiem wam, dlatego że moja mama pochodzi z Orawy. Wieś jest dla mnie dość bliska, bardziej w klimatach wakacyjnych niż codziennych, bo normalnie to niestety mieszczuch ze mnie jest trochę. I powiem wam, ludzie tam właśnie mówią do siebie wujku. Obcy mężczyzna, to znaczy jakiś tam sąsiad, czy jakiś pan, którego się widuje na ulicy, to właśnie jest wujek. I tutaj tak to trochę przyjemnie zadzwoniło ze mną. Musiałem się pokusić o tę dygresję, po prostu nie mogę tego <laughs> pominąć. Goku oczywiście zaraz po tym, jak rozgląda się stanowszy na głowie wspomnianego obcego mężczyzny, wypatruje Bulmę, Roshiego, Puara, Ulonga. Ciekawa rzecz dzieje się z Roshim, ponieważ on oczywiście oferuje Bulmie, czy nie chciałaby pozwolić mu zrobić jakiegoś pafu-pafu przez wzgląd na stare dzieje, no ale dostaje w głowę komicznie wielkim młotkiem zamiast pafu-pafu, więc to chyba oznacza nie. Najbardziej to Goku chyba cieszy się na widok Ulonga, Nie wiem dlaczego, ale Oolong też się cieszy, więc niech się chłopaki radują i nie zastanawiajmy się nad tym zbyt długo. Następuje wezwanie na losowanie walk do 8 wybranych uczestników, którzy przeszli przez kwalifikacje. W tym czasie dzieje się coś dziwnego, ponieważ Muten Roshi znika. Każdy szanujący się fan Dragon Balla wie, dlaczego Muten Roshi znika, ale nie wyprzedzajmy faktów. Prezentuje się nam ta szczególna ósemka. Yamcha, Goku, Kuririn, potwór Giran, Nam, niejaka Ranfan oraz Jackie Chun. No cóż, wcześniej mieliśmy Bruce'a Lee, to teraz mamy Jackiego Chana. Można powiedzieć, ktoś tutaj lubi kino sztuk walki i na pewno tym kimś był Akira Toriyama. Tak swoją drogą powiem wam, że zawsze chciałem się trochę wkręcić w to klasyczne kino sztuk walki, ale niespecjalnie wiem, od czego zacząć. Myślałem, czy nie spróbować na przykład Fists of Fury z Bruce'em Lee, bo słyszałem, że to jego najlepszy film, ale jeśli ktoś z was ogląda takie rzeczy, to chętnie usłyszę w komentarzu, co byście mi polecili. No tak, przeoczyłem jeszcze jednego uczestnika, a mogłem ich liczyć. Jakbym ich liczył, to bym nie przeoczył. To tym jednym przeciwnikiem, którego przeoczyłem, jest Bacterian. Bacteriana znamy i znać go będą też fani Dragon Ball Z Dokkan Battle z Erazem na czele, ponieważ on jest dość niskiej rzadkości kartą, którą się losuje w specjalnych summonach związanych właśnie z eventem World Tournament, czyli nawiązującym do Tenkaichi Budokai. Bacterian ma pewną szczególną właściwość, mianowicie jedzie od niego. I to tak od niego jedzie, że nikt nie jest w stanie tego zignorować, łącznie z komentatorem walk, który musi zatykać nos chusteczką. Goku szczególnie cierpi, bo jak mówi, jego nos jest tak silny jak nos psa. Dość ciekawe. Wydaje mi się, że ta umiejętność nie pozostaje zbyt długo w pamięci autora Dragon Balla, a być może dałoby się z tego coś wycisnąć. Właśnie, skoro już mówimy o tej szczególnej właściwości Bacteriana, to po raz kolejny zainspirował mnie edytor tłumaczenia, z którego korzystam na potrzeby czytania na spontanie, który powiedział, że gdyby walki inaczej się potoczyły, to być może turniej, a czy walki inaczej się potoczyły, to znaczy oczywiście gdyby inny był wynik losowania, to turniej na pewno przebiegałby inaczej i trudno się z nim nie zgodzić. Jak wiemy, Kuririn był tym, który wylosował Bacteriana, a gdyby Bacteriana wylosował ktoś inny, bardzo prawdopodobne, żeby z nim przegrał. A dlaczego by z nim przegrał, to już się dowiemy w następnym rozdziale. No więc następuje losowanie. Pozostaje tylko podać jego wyniki, no bo cóż więcej. Wyglądają one w następujący sposób. W pierwszej walce Bacterian zmierzy się z Kuririnem, w drugiej Jackie Chun zmierzy się z Yamchą. No tak, wszyscy wiemy, jak to się skończy i wszyscy fani Yamczy muszą, że tak powiem, pochylić głowy, uznając decyzję Toriyamy. Będzie już tylko gorzej, tak bym wam chciał powiedzieć i naprawdę jestem z wami w bólu, bo wiecie, tak na cały etat to ja jestem fanem Vegety, my mamy trochę lepiej, ale też nie tak bardzo. W ogóle można by się pokusić o stwierdzenie, że Yamcha we wczesnym Dragon Ballu spełnia tę samą funkcję co Vegeta we współczesnym Dragon Ballu, czyli musi dostać bęcki od głównego przeciwnika, żeby było wiadomo, że główny przeciwnik jest potężny, tak jakby nie było tego wiadomo z gruntu, no ale już mniejsza. Tak więc walka numer 3 to walka Nama z Ranfan, a walka numer 4 to walka Son Goku z Giranem. Na tym się kończy nasz rozdział 35, a w rozdziale 36 poświęcamy uwagę głównie walce Kuririna z Bakterianem, którego główną cechą jest to, że nie kąpał się od kiedy się urodził. Tak wiecie, swoją drogą nie wiem, czy ktoś, kto w ogóle nigdy się nie kąpał, naprawdę tak by śmierdział. Wydaje mi się, że te wszystkie łoje i tym podobne wydzieliny, one się wtedy jakoś regulują, no bo... Znaczy, dla nas czystych ludzi pewnie by śmierdział, ale wiecie, tak jak zwierzę śmierdzi, a nie tak jak śmierdzi człowiek, który się nie myje. Nieważne, po raz kolejny dygresja. Wiecie, Kuririn to już ma taką dumną cechę w porównaniu z Bakterianem, bo jest najmłodszym uczestnikiem turnieju. I co się dzieje? Wszyscy na widowni zatykają nosy. Bakterian po prostu aż się cieszy, przebiera paluszkami, zaciera rączki z tego powodu, że tak cuchnie i wszyscy się go boją. Wiecie, są tacy ludzie w rzeczywistości, czasami wsiadają do tramwajów. Tak, dobra, tutaj już nie będę elaborował. Tak czy siak, Kuririn co prawda góruje nad Bakterianem prędkością, ale zdaje się, potężnie daje mu się we znaki smród, jaki Bakterian z siebie wydziela, na przykład ziejąc w niego swoim cuchnącym oddechem. Później Bakterian dokonuje czegoś strasznego, ale imię Toriyamy pozostanie nieskalane. Tak czy siak cuchnący palec, więcej nie muszę nic mówić. Kuririn zdaje się już praktycznie traci przytomność i Bakterian skula się nad nim, żeby wykończyć go ostatecznym ciosem. Wiecie, o co chodzi, prawda? To ja nic nie mówię. Cóż, nawet komentator jest przerażony okrucieństwem Bakteriana i tym, co on zamierza zrobić. Jednakże Goku w pewnym momencie zdaje sobie z czegoś sprawę. Trwa odliczanie. Jeśli Kuririn nie wstanie przed doliczeniem do 10, walka skończy się jego przegraną. Ale Goku przypomniał sobie, iż Kuririn nie ma nosa, więc nie powinien czuć brzydkich zapachów. Przypomina o tym swojemu przyjacielowi i czar Bakteriana pryska.
Kuririn jest na niego całkowicie odporny. Wstaje na nogi i okazuje się bardzo szybko, że walka jest już chyba przesądzona. Bakterian jeszcze próbuje ratować się pociskami z flegmy, która rzekomo przestraszyła dorosłe słonie, tak mówi komentator, nie ja, cokolwiek to miałoby znaczyć. Jednakże Kuririn potężny cios, potężne kopnięcie wymierza swojemu przeciwnikowi w głowę, powala go, ale to jeszcze nie koniec. Kuririn podchodzi, skula się nad Bakterianem i dokonuje tego, co miało go spotkać wcześniej. Okazuje się, że Bakterian tak tolerancyjny wobec swojego własnego smrodu nie mógł znieść smrodu innej osoby i poddał się. Kuririn zostaje ogłoszony zwycięzcą walki numer 1 21 Tenka-ichi Budokai. Jak mniemam, ten film już trwa całkiem długo, dlatego pasowałoby zebrać przemyślenia. Jeśli chodzi o ósemkę szczególnych bohaterów, którym będziemy towarzyszyć przez kilka, kilkanaście najbliższych rozdziałów, to trzeba powiedzieć, że każdy z nich ma w sobie coś charakterystycznego. Nam to jest design, który rozpoznajemy z daleka. To jest postać, która nawiązuje do kultury hinduskiej i w zasadzie tyle. Przynajmniej na razie. Giran jest potworem, więc mocno odbiega swoją fizjonomią od pozostałych postaci. Goku i Kuririn to Goku i Kuririn. Ranfan jest kobietą, ładną kobietą, prawda? No a Jackie Chun to jest Jackie Chun. To jest oczywiście, no dobra, nie będę mówił, bo może ktoś nie wie. W każdym razie, dlaczego pominąłem tutaj Bakteriana, bo on tak naprawdę powinien być w centrum naszej uwagi. To jest po prostu straszliwy oblech, który jest postacią oczywiście nierealistyczną, bo co prawda takie oblechy istnieją naprawdę, ale nie wychodzą z piwnicy albo nie schodzą z poddasza, w zależności od tego, do którego podgatunku należą. Bardzo ciekawy jest ten gag, w którym Kuririn jest podatny na, nazwijmy to, moc Bakteriana, tylko wtedy, kiedy nie zdaje sobie sprawy z tego, że nie ma nosa. To trochę tak jak w kreskówkach, kiedy najczęściej to się przytrafia chyba kojotowi Wilusiowi, kiedy schodzi z klifu i przez chwilę spaceruje po powietrzu, dopóki nie zda sobie sprawy, że nie ma gruntu pod nogami i dopiero wtedy spada. To tak jest tutaj. Można powiedzieć, że świadomość postaci określa ich byt. Tutaj oczywiście cały ekran mógłby się zrobić czerwony i mógłby się pojawić portret Karola Marksa czy coś takiego. Ja nawet nie wiem, co on miał wtedy na myśli. Nie jest to związane z treścią tego odcinka. Gag mi się podobał, walka była ciekawa i muszę powiedzieć, że ogólnie, nawet patrząc wstecz na nasze walki kwalifikacyjne, choreografia jak na mangę, czyli medium jednak mniej wizualnie angażujące niż anime, choreografia walk jest naprawdę niezła i dobrze się to czyta. Czytając te rozdziały z erazee, bo trzeba wam wiedzieć, że czytałem je z erazee, zwróciliśmy nawet uwagę na pewną charakterystyczną cechę stylu Toriyamy tutaj, iż jest dużo białego miejsca, dużo przestrzeni.
Wiele paneli nie posiada w ogóle detali poza dwójką walczących postaci, dzięki czemu na pierwszy rzut oka widać, co się dzieje na danym panelu. Mangę czyta się niezwykle szybko i zaczyna to być coraz bardziej wciągające. Tak więc oczekujcie kolejnych odcinków czytania na spontanie, bo robi się grubiutko. Mówił do was Bananowy Doktor, to jest chyba jasne. I co wam mówi jeszcze Bananowy Doktor? Proszę zostawiać łapki w górę, proszę zostawiać komentarze i proszę udostępniać filmy. To będzie bardzo pomocne dla frontu wyzwolenia Dragon Balla, bo my to tylko my, a bez was, bez fanów Dragon Balla, ta seria nigdy nie zostanie wyzwolona. Musicie podawać dalej nasze filmy, prawda? No nie mówcie, że nieprawda. To tego byłoby na tyle, moi drodzy. Trzymajcie się, cześć i czołem. Jestem Wesoły Romek, mam na przedmieściu domek. Do następnego.